O! O, halo? Dobra, robimy live'a. Z Rob... Ogólnie wchodzimy na Roblox. Jest coś? Nie, nie ma. Halo? Jest ktokolwiek? Nie mam kolegów. Dobra. E, gramy sobie w Big Paintball. Tylko ja muszę zobaczyć, czy ktokolwiek będzie. Bo jak ktoś dołączy, to będzie mi strasznie miło. Proszę dołączcie. A ci, którzy dołączy, a ci, którzy dołączyli, proszę, niech zostaną. Ja wam pokażę różne gameplaye. Yy, ogólnie to Big Paintball. Jesteśmy też jakieś jakieś pocuty. O, strzela, strzela, dobra. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy szybko, szybko, szybko. Kurde. Jest coś? Nie ma. Co ja się staram? Nie ma nic. Sam sobie wysyłam emotki. Ono odczytało. Dobra. Nie wiem. Halo? A, kurde. Słychać? Nie, dobra, słychać. Słychać? Tak, słychać. Halo? Zacięło? Nie. Czekaj. Nie, się nie, nie zacięło. No jak ja jestem słaby. Oho, tam jest jakiś bekonik. Ja wolę. Chłopca łazi ze snajpą. No co za kurczak. A, zobaczymy, czy ktokolwiek dołączy. A, nikogo nie ma. No to fajnie. Ja myślałem, Że ktokolwiek. Co ja się spodziewam? Nasz kanał ma siedemdziesiąt subskrypcji. Pra- Praktycznie zero komentarzy. Więc co ja mam się spodziewać? Naprawdę, że ja będę miał jakieś, na jakieś wyświetlenia na live'u. Jedyne co to mogę, to nawet naprawdę ja jestem do gówna z K B D. Dobra. No ani jednego killa nie mam. Nie no, mam dwa. Ale to i tak nie, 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 nie za dużo, żeby przebić. Wbił ktoś? Nie, no nie wbił. I like it! Dobra! Idziemy na pool party! Nocne pool party! Przejmujemy teren! Czerwone kubki potrzeba na wiele! Nocne pool party! Przejmujemy teren! Czerwone kubki! Dobra, wbił ktoś? No co? Jedyne to screeny nie mam. A! Bo ja sam screena nie mam. O! Dobra. Widać. Dobra. Ukryj to. Widać, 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 widać. Widać? Tak, widać. Dobrze. Ale nikogo nie ma nadal. Kurde! Co to ma być? Czemu nikogo nie ma? Wbijajcie! No proszę was! Proszę was bardzo, wbijajcie do mnie! Chyba... Nie, dobra, kończę tego live'a. Kończę tego live'a! Jezu! Ja psi... No Jezu! Oni mają nas w jakimś potoku, ja i tak dwa kilo dopiero zrobiłem. Tak, trzy. No to i tak nie wystarczy, żeby być na topce. Bo ci niektórzy mają sto piętnaście. Nawet jedna ma siedemdziesiąt pięć, gdzie zaraz pewnie y, już y, nie wykorzysta sceny, tylko y, pewnie Już zaraz zaczyna. Pewnie zaraz zacznie yy, nuka robić. Jezu!
O! Bił ktoś! Kto to jest? Kto to jest? A! Siema! Dzięki, że wbiłaś! Jezus, dzięki, że wbiłaś! Jezu! Nocne pool party. Dobra. E, dobra. Mini cysterny. Nie wiem, jakim cudem zabiłem tą mini cysternę, ale jak zabiłem, to zabiłem. Dobra. Jest dalej, dalej ta osoba? Jest! Let's go! Dobra, dobra. I teraz żeby się dobrać. Jebie, jebie. Dobra. Dobra, to jest, jest. Jestem na topce. Ósme miejsce mam. A bo tutaj jest mini cysterna. Ona ma osiemdziesiąt dwa kills. Czekajcie, trzeba. Y, to. Y, czy, czy, czy. Czekaj, proszę, niech ta osoba jeszcze będzie dalej na live. Ile? Jaki wynik? Minuta? Najwięcej! Najwięcej osoba siedziała u mnie na live to była pięćdziesiąt sekund. Bo liczyłem. Minuta! Dobra, to są jakieś postępy. Let's go! Dobra, dobra, dobra. Dobra. Jest! Nie. E, czy to... Nie. No. Kurde. Tyle z... Chyba. Lecimy tak, żeby się nie da zrobić. Nocne pool party. Dobra, dobra. No kurde! Dobra. To, dobra, wpiszcie mi y, na live'ie, którą broń mam, naj... mam y, brać. Zaraz zobaczę y, komentarze. Esz? Czy się? Czekaj, czy ja już właśnie teraz robię? Dobra. O nie. Co jest?
Czekajcie. Bo to, bo to jest taktyka. Dobra, już mam taktykę. Ja zobaczę, czy tutaj są. No. Nie, jednak nie ma. Jezu. To jest piękne. Nie! Dobra, patrzę, jaką broń. Dobra. Jest ta osoba. Yy, taką zwykłą. Yy, S M G, która... Z... Proszę, pisz w komentarzu. Yy, jeszcze... Yy, ta, którą teraz mam. A, yy, którą robiłem takie combo. Takie U M, takie ono już też szybkie. Yy, czy taka M cztery. Zobacz, zobacz, zobacz. Dawaj, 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 pisz. Pisz, pisz, pisz. Ja tutaj patrzę. Proszę. Aha. Dobra. Ta osoba, ta osoba jest tutaj tylko... Ta osoba jest na live tylko dlatego, bo... E, nie wiem, ona się nie ma zamiaru odzywać. Tylko po prostu jest tutaj na live, o. Słuchaj mnie osoba, jak nie chcesz, jak nie chcesz na tym live być, to wyjdź. Naprawdę, ja sobie gram, będę sobie grał y, z takiej samej, jakby, z takiej samej przyjemności. Nie muszę mieć jakiegoś miliarda fanów. Po prostu dla przyjemności. A jak nie chcesz tutaj być, to wyjdź. Bo naprawdę nie chcę mieć naciągniętych. Nie chcę mieć naciąganych live. Ej, ja w ogóle jestem drugi w topce. Mam dwadzieścia kili. dwadzieścia jeden. dwadzieścia dwa. Palam drona. No, teraz zaraz zobaczę, czy ta osoba wyszła. Czy wyszła. Słabo by było, jakby wyszła. To jest piękne. Przecież dwadzieścia siedem kill. dwadzieścia osiem. No nie pobiję już tego chłopa. Chyba. Aha. Oj. Oj. Kolejna przeszła. Kurde. Dobra, prze- przeszła. Ale zobacz, ta osoba. Jest. Dobra, ona jest tutaj, tutaj dla, dla yy, dlatego, że po prostu mnie nie, nie zasmucać. Dobra, taką tu moją cysternę. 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 Cysterni? Czy sterni?
Cysterny czy cysterna? Uciekaj, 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 uciekaj. Jest! S? Tutaj czy tam? Chyba tutaj. Opa. Dobra. Są tutaj jeszcze dwie osoby. Trzy. Ale zarąbiście. trzydzieści dziewięć. Rekord killi. Aha, nie masz. Ona jest tutaj. Ta osoba. O kurde. Znowu mnie boli ten brzuch. Teraz się napiję wody. Bardzo po drugie zobaczyć. A jak? Ja... Przecież ja mam tam cysternę. Jak ona tam przeszła? Dobra. Nie wiem. No, zero osób. Nie ma co. Dobra. Kochani, piętnaście minut. Po co? Kończ. Nara. Jest.